Witajcie. Gumieniak Artur Piecowy z tej strony. No mamy sobie taką maszynownię, zbiornik ciepłej wody, bufor, pompa ciepła, gruntowa, bo gruntówki to akurat jest Vaillant Flexotherm. Ale to nie o tym. Weź tu panie zweryfikuj <clears throat> naczynie przeponowe. I tak, to powinno być odwrotnie. Tu ten półśrubunek powinien być założony na naczynko, a to powinno być od instalacji, bo teraz odcinamy naczynko i co? Spuszczamy wodę instalacji. A powinno być odwrotnie, że zamykamy instalację, spuszczamy sobie z naczynka, kontrolujemy ciśnienie i możemy sobie łatwo wymienić to naczynie. A tak musimy cały glikol spuszczać, zapowietrzać system, nie? Tak samo i tutaj, w najniższym punkcie i proszę bardzo, ładnie plomba i możemy sobie spuścić wodę z instalacji, a naczynka nie skontrolujemy. Także no niby taki szczegół, ale bardzo robi różnicę. Bo nie ma jak odciąć, musimy zawory pozamykać, wszystko się pozalewa. No i tak o, zamiast parę minut to tutaj proszę bardzo, jest prawidłowo, tak? Zamykamy zawór. Zamykamy zawór, proszę bardzo. Czyli w tym miejscu mamy odcięcie i tu sobie spuszczamy ewentualną wodę, ewentualny czynnik z naczynia. Dopompujemy ciśnienie i wtedy mamy 5 minut, sprawa załatwiona. A tutaj kombinacja. Także tak to wygląda. No tutaj nie będę już się wyżywał na hydrauliku, ale można było tutaj w inny sposób rozwiązać. O, tam pompa schowana pomiędzy zbiorniki. Trzeba kombinować, żeby gdzieś wejść z kluczem. Tutaj pompy w rogu. Można było te pompy z bufora wyciągnąć tutaj w tą stronę, jak gdyby, żeby był do nich dostęp, a trzeba tutaj się do nich gdzieś tam wciskać, nie? O, tutaj widzicie, pompa dolna w poziomie, pompa górna trochę przekrzywiona. Trzeba będzie wyprostować, bo może, no to nie jest jego prawidłowa praca, bo tutaj mamy w pompie wałek i ten wałek powinien być po prostu osiowo, ładnie prostopadle. A tu jak jest przekrzywiony, to po prostu no, pompa się wyciera, nie? Także tutaj Zasilanie można było wyciągnąć bardziej tutaj w tą stronę na ścianę i żeby te pompy do nich był dostęp. No nie ma takiego złego dostępu, ale no jednak trzeba się wciskać, nie? Żeby coś zrobić, to tu z kluczem czy coś, no to już jakieś kombinacje, nie? Następna sprawa, zawór. Bo po co dawać zawór odcinający, jak jest zawór zwrotny, nie? Zawór zwrotny odetnie. No tak, ale jak paproch tutaj podejdzie, to musimy ciek, wiesz, z całej instalacji wodę spuszczać, żeby wymienić pompę. Powinien być tutaj zawór odcinający, nie? Także tak o. No tutaj naczynko do instalacji, no na środku. No można było przecież to gdzieś schować, a tak na środku prawie tego, nie? Także tak to wygląda. No skrzyneczki ładnie tu porobione. O. To oczywiście trzeba armaflexem zaizolować, bo proszę bardzo, o. No może nie będzie tak widać bardzo. No poci się po prostu, nie? Bo dolne źródło. Także ładnie trzeba będzie to wszystko poizolować. No, także wystarczy trochę pomyśleć może, no i jakoś to inaczej wszystko zbudować, żeby potem był jakiś dostęp, nie? Bo tak to po prostu utrudniamy sobie pracę nawzajem. No, także tym pozytywnym akcentem kończymy. Dzięki, na razie, cześć.